Witajcie w naszym podcaście, z tej strony Marek. Zima w Lublinie potrafi zaskoczyć, prawda? Jednego dnia walczysz z zaspami, a drugiego brodzisz w błocie pośniegowym na osiedlowym parkingu.
Cześć wszystkim, tu Kuba. Oj tak, Marek, ta nieprzewidywalność jest najgorsza. Dlatego kluczowe jest, żeby mieć opony, które poradzą sobie w każdych warunkach, a nie tylko w tych z obrazka.
Właśnie.
A naciskam, a nie tylko w tych z obrazkach.
I właśnie dlatego dzisiaj na warsztat bierzemy model, który wydaje się być stworzony z myślą o naszej lubelskiej zimie.
No, jestem ciekaw.
Opony Uniroyal WinterExpert. Kojarzysz markę, Kuba?
Oczywiście, Uniroyal od lat buduje swoją reputację jako The Rain Tire, czyli ekspert od mokrej nawierzchni.
Tak.
A w modelu WinterExpert przenieśli tę filozofię na warunki zimowe i to jest, moim zdaniem, strzał w dziesiątkę.
Dlaczego? Myślisz, że ta specjalizacja w deszczu ma aż takie znaczenie zimą?
Ogromne. Pomyśl, ile dni w zimie mamy prawdziwy, sypki śnieg.
No właśnie.
A ile dni to po prostu mokra nawierzchnia, deszcz lub, co gorsza, topniejąca breja. WinterExpert ma technologie stworzone do walki z wodą.
Masz na myśli ten słynny bieżnik w kształcie litery W?
Dokładnie ten. Działa jak pług, który skutecznie rozgarnia wodę i błoto na boki. Ale prawdziwą gwiazdą jest tu technologia Sharkskin.
O!
Wyobraź sobie, że rowki w oponie mają fakturę inspirowaną skórą rekina. Ta struktura nie pozwala wodzie tworzyć warstwy pod oponą, tylko błyskawicznie ją rozprasza.
Czekaj, czekaj. Czyli tak, żeby to uprościć, kiedy wjeżdżam w kałużę albo w błoto pośniegowe, na przykład na drodze Męczenników Majdanka, samochód nie traci kontaktu z asfaltem?
Właśnie tak. Ryzyko akwaplaningu, czyli tego niebezpiecznego płynięcia na wodzie, jest drastycznie zredukowane.
Wow!
A to daje ogrom spokoju ducha. Ale żeby było jasne, to nie jest tylko opona na deszcz.
No tak, ma przecież oficjalny zimowy symbol 3PMSF, czyli ten płatek śniegu na tle trzech szczytów.
Zgadza się. To oznacza, że przeszła rygorystyczne testy na śniegu. Odpowiadają za to tak zwane lamele 3D. To gęsta sieć drobnych nacięć na klockach bieżnika, które działają jak tysiące małych pazurków, wgryzając się w śnieg i lód. To daje pewność przy ruszaniu i skraca drogę hamowania.
To ciekawe, bo czytałem opinię kierowców z Lublina. Jeden chwalił, że na osiedlu Czechów opony trzymają jak trzeba, a inny, że na Felinie, gdzie rano często wszystko topnieje, czuje się pewnie.
No pewnie, to by potwierdzało tę wszechstronność.
To jest właśnie siła tej opony. Łączy cechy, które, no wiesz, rzadko idą w parze. Świetne osiągi na mokrym i bardzo dobre na śniegu.
No tak, a wszystko to w oponie klasy średniej, która oferuje doskonały stosunek jakości do ceny. Nie musisz wydawać fortuny, żeby mieć dostęp do naprawdę zaawansowanych technologii.
Czyli podsumowując, jeśli szukasz w Lublinie opon zimowych, które nie boją się ani śniegu, ani tym bardziej deszczu i błota pośniegowego, A przy tym nie chcesz przepłacać?
W skrócie.
To Uniroyal WinterExpert to wybór, który naprawdę warto rozważyć.
Zdecydowanie. To bezpieczna i rozsądna opcja na nieprzewidywalną polską zimę.
A teraz pytanie, które chcielibyśmy zostawić naszym słuchaczom. Na co wy zwracacie największą uwagę przy wyborze opon zimowych? Na cenę, markę, a może właśnie na specjalistyczne technologie, takie jak te do walki z deszczem i błotem pośniegowym? Ciekawy jestem.